Drodzy Państwo, teraz czas na absolutny top, jeżeli chodzi o markę Seminis i marchwię w typie nantejskim, odmiana Caribou. Odmiana Caribou weszła do sprzedaży 4 lata temu. Naprawdę co roku tutaj zyskuje coraz większe grono swoich zwolenników. Co się kryje za sukcesem Caribou? To, drodzy Państwo, przede wszystkim wyrównanie towaru. Mamy tutaj bardzo ładne, wyrównane cylindryczne korzenie o długości około 20 cm. To jest naprawdę najbardziej poszukiwany towar, jeżeli chodzi o świeży rynek. Bardzo wysokie plony netto, bardzo mało tutaj mamy odpadu. Na co zwracają uwagę producenci przy tej odmianie, jest tutaj odporna na pękanie, nawet po intensywnych opadach deszczu nie traci swoich walorów handlowych, czyli w szczególności nie pęka. Nie mamy tutaj problemu z zazielenieniem główki, co dyskwalifikowałoby odmianę, jeżeli chodzi o świeży rynek. No i przede wszystkim termin i termin przechowywania tej marki. Jest to odmiana przede wszystkim do dłuższego przechowywania. Mówimy tutaj o kwietniu, maju, jeżeli chodzi o następny sezon. Zagęszczenie, jakie rekomendujemy dla Caribou na świeży rynek, to jest około 1 200 000 do 1 000 nawet 400 000. Tego należy się trzymać.
Przy odmianie Caribou, nawet po osiągnięciu swojej pełnej wegetacji, nać utrzymuje się w bardzo dobrej kondycji, jak widać tutaj za nami. Mamy tutaj nać Caribou zdrową do samego końca. Nie mamy tutaj problemu z wykopywaniem, co jest też
bardzo, bardzo istotne. I co ciekawe, wielu producentów z Kujaw tutaj zwróciło uwagę, że ta odmiana bardzo dobrze nadaje się, jeżeli chodzi o produkcję na plaster.
Jakościowo produkt bardzo wyrównany, niektóre zakłady już się przekonały do Caribou, więc jest to odmiana nie tylko na świeży rynek, ale również do przemysłu, na plastry. Zachęcam do korzystania z Caribou, bo jest to naprawdę wierna odmiana pod kątem plonowania, powtarzalności, no i przede wszystkim uzyskujemy tutaj towar najwyższej klasy.
Do 20 cm, czyli taki typowo na świeży rynek, na supermarkety.